Wolność czytania już po raz trzeci odbyła się w centrum Chorzowa. Gry i zabawy, spotkania autorskie, spektakle dla dzieci, czytanie dzieł Aleksandra Fredry oraz kiermasz książek. To i wiele innych atrakcji czekało na młodszych i starszych chorzowian w okolicach ulicy Wolności, Jagiellońskiej i Sienkiewicza.
Staramy się, żeby właśnie otworzyć się na ulicę Wolności, na ludzi przechodzących, którzy z zaciekawieniem tutaj przystają, przysłuchują się. Mieliśmy już czytanie utworów przez komendanta Straży Miejskiej, panią Izę Jaron. Mieliśmy czytanie przez pana rzecznika Straży Pożarnej, pan zastępca prezydenta Wiesław Ciężkowski, pan pełnomocnik Jerzy Bogacki. Ale mamy również, mieliśmy również tutaj występy młodzieży z trzeciego liceum Batorego i ze Słowaka. Prezentowali takie montaże słowno-muzyczne i czytali właśnie utwory Juliana Tuwima, Jana Brzechwy i Aleksandra Fredry.
Cel przedsięwzięcia oczywisty.
Zachęcić ludzi do czytania, zachęcić ludzi samych do czytania książek, ale również zachęcić do czytania dzieciom, czyli rodziców, dziadków, żeby jak najwięcej czytali swoim dzieciom i żeby przyzwyczajali maluchy do, do tego, żeby czytały książki, żeby książka była nieodzownym atrybutem w życiu potem już dorosłego człowieka.
Bardzo ważna impreza z tego powodu, że impreza, która dotyczy, która dotyczy no, takiej troszkę zapominanej nie tylko umiejętności, ale przyjemności, jaką jest czytanie, takie żywe czytanie. Młodzież coraz częściej odbiera słowo z ekranu, słowo mówione, natomiast no, dorośli często też przestali czytać. Pamiętam swoją, swoje lata dziecięce, myślę, że każdy z nas, kiedy może mniej było mediów, mniej techniki wokół nas, książka była takim stałym partnerem. No i mamy nadzieję, że akcje tego typu jak Wolność czytania w Chorzowie pozwolą ponownie spopularyzować tą, tą miłą czynność, jaką jest kontakt ze słowem pisanym.
Na ulicy Jagiellońskiej swoje stoiska wystawiały między innymi Młodzieżowy Dom Kultury oraz Miejski Dom Kultury Batory.
W tym roku w czasie święta Wolność Czytania przygotowaliśmy dla mieszkańców miasta wspólne pisanie, układanie, tworzenie wiersza bądź to myśli, złotej, złotej myśli, sentencji jakiejś ciekawej. Za moimi plecami są już teksty, które powstały do tej pory. Są to bardzo albo krótkie formy, bardzo wyraźne i, i, i zwięzłe, albo właśnie rozbudowane na, na dwie, trzy linijki.
Jesteśmy na wolności czytania już od samego początku i co roku przygotowujemy kramik z wierszykami. Staramy się, żeby dzieci czytały poezję polską, a w tym roku, ponieważ jest to rok tuwimowski, przygotowaliśmy trzy teksty Tuwima, do których przygotowaliśmy również zabawy dla dzieci. Jest to Hilary, jest Lokomotywa i Dyzio Marzyciel.
Wśród najmłodszych największą popularnością cieszyły się występy na scenie przed Chorzowskim Centrum Kultury.
Zabawy interaktywne na temat, jak powstaje książka, czyli cała historia pisma, książki, jak ona powstawała kiedyś, jak powstaje w tej chwili.
I są przeplatane te warsztaty spektaklami dla dzieci, bo chodzi o to, żeby one też miały zabawę i relaks.
Dorośli najchętniej zaglądali na kiermasz książek.
Niektórzy rzeczywiście potrafią wyłowić tam jakieś wręcz białe kruki. Są to pozycje, które już często nie są na przykład dostępne w księgarniach, więc przychodzą osoby. Dla jednych te książki są na przykład już niepotrzebne, ale dla innych one są wspaniałym nabytkiem, więc ludzie się cieszą, idą, widzę, zadowoleni z tymi torbami pełnymi książek, że znowu będą mogli poczytać coś fajnego.
Kolejną atrakcją wolności czytania były spotkania autorskie, które odbyły się w klubokawiarni Kultura, restauracji Chopin i Galerii M M. Gośćmi tych spotkań byli Felix Netz, Tomasz Konty oraz Czesław Ryszka.